Siema, dzisiaj zobaczymy, jak Domejkowiczom podoba się First Dance dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Jak podoba wam się impreza?
Myślę, że jest super, dekoracje super wykonane i atmosfera jest niesamowita.
Jest świetnie.
Bardzo fajnie.
Jak wam podoba się impreza?
No już teraz jest klasa. Wcześniej trochę było sztywno na początku, jak zawsze, ale trzeba było rozkręcić i już serio tutaj dobrze można się bawić, zdecydowanie.
Jest super, rozkręcamy, jest coraz lepiej. E, no i mamy nadzieję, że się rozkręci do końca i będzie jeszcze lepiej.
Bardzo fajna, energiczna.
Tak, bardzo fajna, ludzie są zarąbiści i fajna muzyka.
Opłacało się wydać piętnaście złotych.
Super jest!
Jest genialnie, naprawdę. First time at First Dance jest serio ogień! Taki ogień!
Super! Mega fajnie!
Jak wam się podoba muzyka?
Sensacyjna, niesamowita.
Fajna.
Jest super, też dodawałam rzeczy do playlisty i pojawiały się one, więc myślę, że super.
Bardzo mi się podoba playlista, jest naprawdę świetna. Kocham te utwory.
No ja czekam szczególnie na dwa i wiem, że będą, więc bardzo jestem zadowolona.
Na jakie? Na jakie czekasz?
Nie powiem.
Jest świetna, ten D J jest naprawdę genialny.
Mega ogień!
Nie wiem, kto to wybierał. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale mamy D J-a, który ma taki siu, siu, siu. Jest ogień, jest ogień, kurczę!
Bardzo fajnie.
Jak wam podoba się muzyka?
Fajna.
No muzyka klasa, nie to, że się chwalę, ale kolega na D J-ce stoi, więc ja tam mam też wpływy, więc mi się zdecydowanie podoba.
Tak, bardzo przystojny D J, e, to po pierwsze i najważniejsze, no muzyka super. Też mi-, mieliśmy jakiś udział w wybieraniu, więc bardzo, bardzo fajna opcja.
Wojtuś D J robi świetną robotę, także mi się, mi się podoba.
Pozdrowić może?
Kolega obok.
Pozdrawiam Adama Sobolewskiego i Adama Sobczaka.
Michała Niesiołowskiego.
Chcecie coś dodać od siebie?
No ja pozdrawiam mojego ulubionego D J-a w całej Warszawie. Wojtuś, naprawdę kochamy cię.
Ja pozdrawiam mamusię, tatusia i Wojtusia oczywiście też.
Ja chcę pozdrowić mamę i tatę.
E, pozdrawiam swoje psy.
E, pozdrawiam moją mamę, mojego tatę i brata pozdrawiam.
E, ja bym chciała pozdrowić sztab. Super, naprawdę mega fajną imprezę zrobili. Mega fajnie.
E, ja chcę pozdrowić wszystkich, których tutaj nie ma. Spe-, pewnie świetnie się bawicie w domu, tu jest cudownie, naprawdę. Żałujcie! Żałujcie!
Ja chciałem pozdrowić Nikodema Pietrzaka.
Nie stresuj się. Weź głęboki wdech i zapytaj.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, nie mam kogo.
Dlaczego?
Nie żyją.